Cześć, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Wam wykoty, czyli wykot tej samicy i to, co to dzieje się tam u tych młodych, które pokazywałem już ostatnio. U młodych, które już skończyły trzy tygodnie. Tutaj mamy samiczkę. Samiczka okociła się dziewiątego, to jest na tym, nie dziewiątego, tylko jedenastego listopada, czyli już dziesięć dni temu. Zaraz sobie zobaczymy, co tam, u, co tam w gnieździe i czy młode otworzyło oczy, bo jest tylko jedno, ale to zaraz, zaraz zobaczycie. Samica okociła się w ogóle dwa, dwa albo trzy dni po terminie, ale jest tylko jedno młode, także myślę, że nie ma, nie było jakichś większych problemów z tym. Więc tutaj mamy samiczkę. No, samiczki to już jest, nawet nie wiem, który wykot. Dużo już tych wykotów miała. Miała u mnie. Z reguły były one małe, to, że jest jedno młode mnie jakoś, znaczy nie jest to też pierwszy raz, kiedy ma jedno młode, tylko drugi. I ogólnie jej się to już zdarzało. Ale samiczka też już jest w dosyć zaawansowanym wieku. Jak na królika, no, królika do, do rozpłodu. Ona już trzy lata ma na pewno. Musiałbym sprawdzić nawet dokładnie, ile ma. Ale trzy lata to już na pewno. Dobra, nie będę jej wyjmował też ostatnio. To sprawdzam, w ogóle gniazdo jest takie duże, a młode tylko jedno, z czego muszę znaleźć w tym gąszczu. Jej. Jest. Bo to jest ogromne. Tutaj jest. Czy oczy otworzyło już, czy nie? Jeszcze nie. Ale to jest dziewiąty dzień dopiero. Nie widać, żeby tu cokolwiek ropiało albo coś takiego, więc jutro może jutro może już e, będzie miało otwarte. Więc to tylko jedno młode, ale to jej się już zdarzało, tak jak mówiłem. Także nie jest to jakoś dla mnie większym zaskoczeniem, ale ogólnie wykoty, e, wykoty mm, nie są duże teraz. E, ale też no, przez to, że są nieduże wykoty, to też kilka rzeczy przemyślałem i o których wam zaraz, zaraz powiem. E, Co do samiczek, e, które są na sprzedaż, ale to za chwilę do tego przejdziemy. E, I teraz, teraz co? Teraz przejdziemy sobie na dół do tamtych młodych. Tak jak już mówiłem, trzy, trzy tygodniowych młodych było ostatnio pięć. W sensie w gnieździe wtedy. To było jakieś, no już to było zaraz po wykocie.
A zostało trzy. Tu jest samica, tam się jedno młode czarne, takie ciemne schowało. E, tutaj mamy drugie młode, no i niestety e, to zauważyłem dopiero w tym tygodniu, jak młode zaczęły wychodzić z gniazda, że jedno młode e, nie chodzi, nie chodzi na tylne e, łapy. No i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać, no ale duże prawdopodobieństwo, że młode będzie, że młode będzie do likwidacji, niestety. No bo będzie się męczyć w taki sposób. Jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądać, ale raczej będzie ciężko. No i tak jak mówiłem, tu są trzy młode, trzy tygodnie już mają. I było pięć, dwa, tak jak ktoś pamięta i oglądał tamten film, to były dwa młode osobno i te trzy osobno, to te dwa, co były osobno, niestety odpadły. Samica je odrzuciła. Więc zostało, zostało trzy, z czego jedno może być, znaczy no nie będzie się raczej nadawało do hodowli w żaden sposób, do chowu nawet, bo będzie się po prostu męczyć i no, nie ma na to rady niestety. Samica, to tak jak mówię, odrzuciła dwa młode. No wykot no niezbyt, znaczy no tak, niezbyt udany. No i co do tych młodych, to myślę, że tyle. Mam nadzieję, że te dwa młode będą ładnie rosły. No samica, tak jak zawsze, będzie z nimi osiem tygodni, a później zobaczymy prawdopodobnie, jeśli te, znaczy i z tego, i ta, i tamta samica będzie szybciej dopuszczona przez to, że młodych jest mało, to będzie dopuszczona pewnie zaraz, zaraz po odchowaniu. Zobaczymy jeszcze, jakie będą w stanie te samice, ale myślę, że dosyć szybko będą dopuszczone. Więc co do młodych, które są teraz w hodowli, to tyle. Ta samica jest na diecie. Już powoli widać efekty, ale jeszcze z dwa tygodnie myślę. Będzie na diecie i dopiero przez tydzień wróci na normalną karmę. I jak wróci na, jak już wróci na normalną karmę, to po tygodniu ją dopuszczę. Spróbuję dopuścić, zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądać. Dostaję teraz głównie siano, mieszankę co drugi dzień w niedużych ilościach. Jakieś tam dodatki też są czasami, ale dostaję no, zredukowaną, zdecydowanie myślę tak zredukowaną do siedemdziesięciu procent tego, co dostawała wcześniej yy, jedzenia. A może nawet troszkę mniej. No troszkę inaczej teraz dostaję. Yy, I tak, tu już mamy skończone i teraz przejdziemy sobie do tych samiczek, bo jak widzicie, nic się tutaj nie zmieniło. To, co było na sprzedaż, to samiczek i do samca, yy, to, co było na sprzedaż, cały czas jest na sprzedaż.
I tak, samiczki, no już lada moment będą się nadawały do dopuszczenia. Nawet już by się w sumie nadawały do dopuszczenia. Yy, przynajmniej te, to do tej samiczki, no to myślę, że jeszcze tam chwilę bym zaczekał. I też zaczekam. A, a jakie rzeczy postanowiłem ze względu na to, że tych młodych, znaczy tych młodych, tak, młodych jest mało, bo w sumie tylko trzy sztuki <laughs> od dwóch samic. Więc postanowiłem sobie tak, że najprawdopodobniej jedna samica z tych młodych, znaczy z tych młodych, z tych samic, z tych młodych samic, o, kicha. Dobra. Z tych samic zostanie, najprawdopodobniej ta, co teraz kicha. Znaczy zostanie. W sensie zostanie do dalszej hodowli na stałe, a jedną i drugą samiczkę, nie wiem, co jej tam zaleciało, muszę to sprawdzić później. E, e, a jedna i druga samiczka zostanie dopuszczona e, do... No właśnie, zostanie dopuszczona do samca, po którego mam zamiar jechać za tydzień, a samicę sobie dopuścić gdzieś tak w drugim tygodniu grudnia, żeby były wykoty najwcześniej tam siódmego, siódmego stycznia, żeby było już tydzień po, po tym, tydzień po Sylwestrze, żeby tu się nic nie działo. To są samice pierwiastki, nie chcę, żeby tutaj, no najprawdopodobniej będzie dużo, trochę huku, nie chciałbym ich dodatkowo denerwować, więc te samiczki, w ogóle pojadę po samca na, jeśli się nic nie zepsuje, no to pojadę po samca yy, barana francuskiego, yy, madagaskarowego yy, z rodowodem. Yy, I co do tych samiczek, to one po prostu zostaną dopuszczone. One będą cały czas, yy, znaczy będą, będą wystawione na sprzedaż, bo może się je uda sprzedać, zakoconą samicę się może uda sprzedać, to też zobaczymy. A jeśli nie, no to się wykoci. Młodych, tak jak mówię, teraz jest mało, więc yy, może być więcej. Myślę też, że na wiosnę to, to zapotrzebowanie na króliki będzie większe i uda się je lepiej sprzedać. A co do tych samiczek, no to tu się nic nie zmienia. Czyli ta samica po prostu zostaje do dalszej hodowli, ona będzie dopuszczona gdzieś pod koniec grudnia. Tak myślę, żeby skończyła osiem miesięcy. Bo to jest mieszanka mniej więcej barana francuskiego i O S C, więc myślę, że w tym wieku mniej więcej powinna już być, no w tym wieku chciałbym ją dopuścić, tą samiczkę. I tamta samiczka, jeśli jej się nie, jeśli jej się nie uda sprzedać, to tak samo zostanie dopuszczona. Też pewnie w takim tym samym okresie i też będzie wystawiona sprzedać jako kotna, jeśli się nie uda do trzeciego, do trzeciego, do trzeciego tygodnia ciąży.
Pierwszy, drugi, no do połowy trzeciego, do połowy, połowy drugiego tygodnia ciąży. E, nie, do drugiego tygodnia e, ciąży nie uda się jej sprzedać, no to po prostu ja zamknę ogłoszenie, ona się wykoci u mnie e, i no i będą młode, zobaczymy ile ich będzie, ale no będzie ich pewnie sporo. No i wtedy jeszcze będziemy, zobaczymy, co się później z tymi samicami będzie działo. E, I co do samiczek, tak jak mówiłem, będą dopuszczane, nie ma teraz dużo młodych, znaczy no, jest mało młodych ogólnie w hodowli. E, tak jak mówię, no te samiczki są, te samiczki te z boku, to są tam, będę chciał dopuścić e, na początku grudnia. Te samiczki, znaczy wiadomo, chyba że się uda je sprzedać, ale, ale szczerze wątpię, na pewno nie wszystkie, to raczej, raczej bym w to wątpił. No ta na pewno zostaje, także i tam ta jedna pewnie też zostanie. I te samiczki w tam pod koniec grudnia, koło tam po, po dwudziestego grudnia, gdzieś w okolicy świąt. Zostanie ta samiczka, ta samiczka, tak jak mówiłem, za trzy tygodnie będę chciał dopuścić, czyli to będzie też tam okolice połowy grudnia, połowy grudnia, koło piętnastego grudnia. I, i tak, i został jeszcze jeden samiec na sprzedaż. Ten samiec jest na sprzedaż i zostanie na sprzedaż, znaczy będzie wystawiony na sprzedaż do stycznia. I myślę gdzieś tak w styczniu, no bo już w styczniu będzie kończył tam dziesięć miesięcy, więc trzeba będzie decyzję co do niego podjąć. Jeśli się go nie uda sprzedać do, do końca, znaczy do końca stycznia, do połowy stycznia mniej więcej, to pójdzie na mięso najprawdopodobniej, no bo no nie będę go trzymał, myślę, na starszego królika, bo to bez sensu by było. Zresztą mm, później no to już ani na nic, znaczy na mięso też by się za bardzo już nie będzie nadawał. A do hodowli, no to jak nie będzie, to, to też już się będzie starzał, że tak powiem. Więc co do tego sam, samczyka, to taki mam pomysł. I co? I tyle myślę, że w tym, w tym filmie. Co do reszty królików, no to tu się zmieniło to, że te samiczki z góry wywędrowały tu. Po prostu prościej się je tu karmi, jest niżej, łatwiej się też sprząta od nich. Tej samiczki, bo już ostatnio chyba na filmie jej nie było, ta, tej samiczki już nie ma w hodowli. Niestety zdechła, już rok się walczyłem o to, żeby, <laughs> żeby wyzdrowiała. Nie udało się, samiczka zdechła, no cóż. I tyle chyba coś się zmieniło. Już się nic więcej, więcej nie zmieniło. Nie było znowu, znaczy, no, tydzień temu nie było filmu, bo miało być co drugi tydzień. Nie było tydzień temu chyba filmu, bo, bo po prostu nie dałem rady go nagrać.
Nie dlatego, że nie miałem czasu, a dlatego, że po prostu byłem chory i nie udało się ani tego, ani live'a nagrać. Ale cóż, yy, nadrabiam, że tak powiem, to, co, to, to czego nie było. Więc myślę, że w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że już za tydzień, znaczy za tydzień, nie wiem, czy za tydzień będzie film. Zobaczymy, czy się wyrobię, bo będę chciał jechać po samca. A to zajdzie troszkę, bo to trzy godziny mi, że tak powiem, zajmie, żeby tam, tam tego, co chcę, dojechać, kupić i wrócić. Więc nie wiem, czy się wyrobię za tydzień z filmem, ale mam nadzieję, że samca uda się kupić i że za, za ile? Za trzy tygodnie. Tak, za trzy tygodnie. Trzy czy dwa? Nie, za dwa tygodnie już. Za dwa tygodnie mam nadzieję, że się uda kupić samiczkę jakąś barana francuskiego madagaskarowego na wystawie w Kielcach. Oby się wystawa odbyła, żeby tam się nic nie zmieniło, ale mam nadzieję, że w ciągu tych, tych ilu? Dwóch tygodni, tak, tak jak mówiłem, dwóch tygodni się nic nie zmieni. Żadnych dodatkowych obostrzeń z tym związanych nie będzie i ta wystawa się normalnie odbędzie i nic się nie będzie działo z tym, z, z, z tą wystawą, że będzie dużo królików i będzie co kupić z baranów francuskich z oceną. I co? I myślę, że tyle w tym filmie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i, i komentarza, jeśli komuś film się spodobał, bo <laughs> YouTube tnie mi zasięgi. Wyświetla się chyba, znaczy no pod względem wyświetleń no to jest <laughs> bardzo mało i też w ogóle mało się ten film, te moje filmy wyświetlają na YouTubie, bo ja tam widzę w statystykach, ile razy się wyświetliły i <laughs> to jest dużo mniejsza liczba niż, niż kiedyś, no ale co, nie nagrywam dużo czasu, nagrywam też rzadko te filmy, więc, więc zostawcie łapkę w górę, żeby więcej osób mogło ten film obejrzeć, jeśli film wam się spodobał oczywiście. I co? I zapraszam również na Instagrama i na Facebooka, tam jakieś zdjęcia dodaję, zdjęcia, czasami z jakimś opisem, czasami bez, bez, więc, więc tam również zapraszam. No i do następnego filmu. Cześć.